To futro całkowicie uciekło, skąd ono wychodzi? Tu spod pyska? No chyba nie. Tutaj masz kolejny tangent, podbródek ci z włosami leci na tej samej linii, także takich rzeczy się pozbywamy, staramy się to powybijać. I tło ciemne i włosy ciemne to trochę sobie oddzieliłem jedno od drugiego. Cześć, ja jestem Gad i zwykle rysuję takie rzeczy, ale to nieważne, bo dzisiaj się zajmę tym, co wy rysujecie. Dzwonił do mnie Naruto. Halo.
Halo, kiedy nowe kapiszony?
Teraz.
A to nie no, to nie jest sprawa na telefon.
No to robię. Ogólnie to wyobraź sobie, że masz 13 lat, tam se rysujesz, zostawiłeś niby przypadkiem rysunek na biurku, wychodzisz z pokoju, twój tata wraca z pracy, mówi, ale ładnie synek namalowałeś, tak mi się podoba, a ty mówisz, dzięki tata, a on mówi, dobra robota, tak rysuj dalej. To teraz twist. Ja jestem twój tata, ja mówię, ale ładnie narysowałeś, ale to, to i to możesz zrobić lepiej, a ty mówisz, o dzięki, następnym razem zrobię lepiej. Tylko pamiętaj, że jak ja jestem twój stary, to twój stary nie zawsze musi mieć rację. Estetyka jest subiektywna, także jak coś ci się nie podoba, to po prostu nie zapomnij napisać, że o, w 8:14 to praca była lepsza przed tym, jak ją poprawiłeś, skasuj się z internetu. Pracę wziąłem z Discorda i ja wiem, że wy tam płaczecie w komentarzach, daj mi Discord. To ja schowałem wcześniej Discord, bo było już za dużo ludzi, ale dobra, to mogę dać znowu gdzieś link do Discord. Użytkownik Kosynier 3500 napisał to. Możesz wyzywać.
Przeklęty głupcze!
Bambaryło kompozycyjna. Dobrze, że podpisałeś, że krwawy anioł. Silny krwawy anioł. Silny krwawy anioł. Mm. A ja ci chcę pokazać sztuczkę malarską. Zobacz, widzisz to? Widzisz to?
Widzę, Brek, dobrze!
To są oczy. Zwykle jak malujesz, to masz przynajmniej jedno oko sprawne. To możesz robić takie triki, że na przykład oddalasz oczy od obrazu. Albo że mrużysz oczy. A jak nie masz oczu, to możesz rzucić sobie filtr na blura i na grayscale'a i wtedy też fajnie rzeczy widać. To jest shape, który widać na tym rysunku. No to nie, no to tak, to nie jest czytelny rysunek.
Skończ już pierdolić, zacznij rysować.
No to robię. To niech tutaj od przodu sobie to światło wchodzi. Włosy, które są na środku głowy, które są do tyłu skierowane, mogą na przykład dostawać sobie trochę więcej światła. Zróbmy sobie takie przejście, tak, tutaj. I to samo możesz sobie zrobić na bicku. Teraz bym jeszcze trochę stonował te żółte plamy, bo one się bardzo mocno nam wybijają. Także w tym overpaincie się skupiłem, żeby oddzielić w kompozycji za pomocą kontrastów od siebie rzeczy, żeby były widoczne na pierwszy rzut oka i jak zmrużysz oczy. No i podbiłem sobie postać tym rimlightem z przodu, jednocześnie wrzucając więcej cienia w tło.
No i przy tych efektach ognia w skrzydłach troszeczkę partikli dodałem. Także pamiętaj o tym, żeby te oczy mrużyć, żeby oddalać, przybliżać, czy wszystko jest czytelne na pewno. Następnie mamy użytkownika Akura Akali. Wysłała swoje zdjęcie z kąpieli. Bardzo fajny art style, te kolorki mi się podobają, to trochę pastelowy vibe. Ale skąd pada światło? I na potrzeby tego feedbacku poproszę o film od specjalisty, który zna się bardzo dobrze na renderze.
Cześć, jestem Michał. Jestem fotografem od wielu lat. Zawsze kiedy fotografuję, ustawiam dwa lub więcej źródeł światła. Jedno światło to tak zwany key light, czyli światło kluczowe, dzięki któremu podświetlam maksymalnie obiekt, a drugie światło to fill light. Spójrzcie. W standardowych warunkach, jeżeli próbujesz ustawić światło z tyłu, przód obiektu będzie mało interesujący, może wydawać się płaski. Dlatego warto ustawić drugie źródło światła, na przykład z przodu obiektu od strony obiektywu. W ten sposób dodamy dodatkowej głębi i sprawimy, że obiekt będzie bardziej czytelny i interesujący.
Dziękuję za ten wspaniały film od specjalisty. Bierzemy ten keylight zza pleców, a filla z przodu damy. Trochę spaghetti się na głowie zrobi. Kurde, chciałem mieć takie włosy. Ale to sporo osób takie efekty osiąga, bo właśnie nie patrzycie planarnie na te włosy, tylko robicie pojedyncze tam makarony na głowie. No i ogólnie wtedy kształt głowy trochę zanika w tym wszystkim. Zobacz, ja na przykład nie mam spaghetti na głowie i zobacz, jaki jest czytelny kształt. Widzisz? No i ogólnie poprawiłem tutaj walory w kompozycji, wrzuciłem grayscale i tło ciemne i włosy ciemne, to trochę sobie oddzieliłem jedno od drugiego. No i na koniec sobie jeszcze obejrzałem film Kształt wody, żeby pobawić się trochę właśnie tymi shape'ami na tafli wody. Także pamiętajcie o tej radzie od eksperta, zastanówcie się, gdzie będzie światło, a gdzie będzie cień, co jest kijem, co jest filem. No i Sasuki napisał, że chce, żeby ją zmieszać z błotem, a potem się wycofał. Ale jednak potem się wycofał, że się wycofał, czyli się nie wycofał. Brawo dla Sasuki, to jest duża silność i duża dzielność się nie wycofywać. Bardzo dobrze. Posłuchaj, Sasuki, ja cię widziałem na egzaminie na Chunina, jak ściągasz.
シャリンガン。あいつの動きを全てコピーする。俺の手がよどみなく動いてる。いきなりこいつで。
Teraz, Sasuki, wyłącz swojego Sharingana i zacznij analizować bardziej pod względem strukturalnym to, co rysujesz. Ja nawet na potrzeby tego feedbacku to proporcji nie ruszam, tylko tutaj przemalowałem troszeczkę rzeczy. Na początku to zamalowałem większość rzeczy, które nie są potrzebne nam, żeby to funkcjonowało, a dopiero potem wprowadzam te istotne plamy, które mnie interesują. Cały czas pamiętamy, żeby to budować z tych uproszczonych zakresów walorowych, a na przykład w przypadku oczu to też warto jest zakreślić bryłę tego oka, że to jest kula, oko jest wciśnięte do dziury w czaszce, a nie, że to jest tylko płaski obiekt naklejony na twarz. No i zwracamy uwagę właśnie, żeby nie przesadzać z tymi kontrastami w walorze.
Więcej analizy, skąd się biorą na przykład takie plamy jasne i gdzie się kończą, gdzie się zaczynają, z której strony są miękkie, z której są twarde. Te jasności, te zmiany w jasnościach, które widzimy, no to wynika nam z tego, że zmieniają się płaszczyzny, kąty między płaszczyznami. I nie musimy tutaj każdej linii, którą widzimy, rysować. Warto się skupić na tych najistotniejszych. Ja na przykład nie rysuję całej linii mostka nosa, jest ona niepotrzebna. I tu mam ciemne pod oczami, bo tutaj się robi taki worek, bo to jest kula i kula na dole jest ciemniejsza. Nie jestem Kirą, bo Kira maluje konie, zobaczcie. A ja nie jestem koniarzem. Wiecie, co to są tangenty? Elementy w obrazku, które ci niepotrzebnie ściągają uwagę. Jak zrobisz sobie tak, to w tych miejscach, gdzie mi się palec styka ze słuchawkami, się robi tangent. To lepiej albo wepchnąć dalej. Kurde, który palec jest który. To takich rzeczy unikamy, bo one niekorzystnie wpływają na kompozycję w naszym obrazku. I tu masz na przykład takiego tangenta, gdzie dwie rzeczy ci się prawie stykają, to wygląda średnio. Może tutaj z tym negative space'em coś pokombinować, żeby trochę więcej było przestrzeni, bo się robi ciasno. Tutaj jest przedłużona krawędź, więc tu też bym to sobie oddzielił. I powalczmy z trawnikiem trochę. Weź tam uważaj z tymi pojedynczymi ździebełkami, a może się bardziej skup na tych shape'ach, bo ja wiem, że te texture brushe to fajnie wyglądają, ale wypadałoby troszeczkę skonsolidować te kształty w kompozycji i wtedy stamtąd ewentualnie dobudowywać te źdźbła. Mówiłem, że nie jestem Kirą, ale też nie jestem Wyderką, bo Wyderka też rysuje konie, a ja nie jestem koniarzem. No i fajny koń w sumie, nawet się nie połamał, biegnie sobie. To co ja mam ci dawać feedback? To ci masz obrazek obok, to możesz sama sobie sprawdzić, czy dobrze zrobione, czy nie. Jak nie wiesz, o co chodzi, to możesz sobie wziąć refkę i zrobić filtr i wrzucić jakiś posterize czy inny artistic i zrobisz sobie colors only, na przykład w tym obszarze. Tu masz światło, nie? A tu masz wszystko w cieniu, ale tu ta część cienia jest jaśniejsza. No tutaj nam się pojawia po pierwsze dużo większy kontrast między światłem a cieniem, a po drugie widać się odbija tutaj cyk, to bardziej w ten sposób tam wygląda. To patrz na takie rzeczy. Użytkownik Eluwina! Eluwina wrzuciła nam pracę z My Little Pony. Też kocham mój mały kucyk, przyjaźń to magia, a ja nie jestem koniarzem, więc poproszę mojego przyjaciela o film.
Cześć, jestem Michał i jestem specjalistą od koloryzacji. Dziś opowiem Ci o kolorze odbitego światła. Kolory światła mogą zmieniać się w zależności od przebytej przez nie drogi. Spójrz na załączone przykłady. Ta zielona kula otrzymuje białe światło, które odbija się od białych elementów otoczenia. Nie widać tutaj żadnych zmian w kolorze.
Zobacz, co stanie się, gdy zmienimy kolor otoczenia tej kuli z białego na niebieski. Światło po zetknięciu się z elementami otoczenia zostaje zaabsorbowane. Dalej, po odbiciu, podróżuje tylko światło o długości fali, odpowiadającej kolorowi niebieskiemu. W wyniku tej zmiany rozproszone światło odbite, które pada z powrotem na kulę w obszarach niebezpośrednio oświetlonych, sprawi, że zielona kula nabierze niebieskawego odcienia. Zauważ też, że światło to będzie posiadało mniej energii, co sprawi, że ciemna część kuli będzie jeszcze ciemniejsza niż w przypadku, gdy otoczenie jest białe. A teraz spójrz, co stanie się, gdy ustawimy kulę o beżowym kolorze zbliżonym do skóry na fioletowym tle. Kolory na cieniu własnym tej kuli będą przesuwać się w kierunku różu.
To teraz użyjemy tej wiedzy i te kolory trochę przekształcimy na skórze, bo trochę wyszły za brązowe. Także ja przywróciłem tutaj te kształty ze szkicu, zamalowałem elementy dużymi plamami, żeby to światło i cień poddzielać. Potem się skupiłem, żeby właśnie te kolorki pasowały do otoczenia, wrzuciłem ich trochę w fiolety. No i przy twarzy też się skupiłem najpierw na tych dwóch strefach z walorem, żeby rzeczy pooddzielać od siebie i dopiero stamtąd buduję kolejne plany i jakieś okluzje w zakamarkach. Detale i tekstury to dopiero później wprowadzam, jak już wszystko się poustanawia. Także myślę, że w tym właśnie przypadku tutaj warto zwrócić uwagę na te odcięcia. Jak już masz to ugruntowane, to możesz się bawić w brushwork, jakieś tam płynne przejścia, ale mam wrażenie, że właśnie w oryginalnym obrazku trochę był chaos przez ten brushwork taki sloppy i przez brak usystematyzowania procesu cieniowania. LOLTraktor wstawiła zdjęcie swojego kota w kombinezonie z Breaking Bad. Bardzo ładny kot i bardzo ładny kombinezon. Jak sobie narysujemy formę na tym kocie, dużo włosów się pojawia tu po prawej stronie, a tu po lewej tego nie ma. Symetrycznie kot z tej strony też powinien mieć tego futra, tego tu nie ma. Mam wrażenie, że to futro całkowicie uciekło. Skąd ono wychodzi? Tu spod pyska? No chyba nie. Trzeba czasami sobie narysować centerline'a, czasami narysować kilka linii do konstrukcji, żeby sprawdzić, czy rzeczy nam się zgadzają w tej konstrukcji. I mirrorujemy, mirrorujemy. Teraz czas na użytnik Melasa. Melasa pisze: krążą jakieś dziwne płoty, że zrobiłam poggers, dlatego kapiszonuj mnie Masters. Zobacz, jaki poggers Melaska zrobiła w ostatnich kapiszonach, coś takiego poprawiałem po niej. Także poggers jest nieunikniony. Dobra, Melaska, dwie sprawy.
Dwie sprawy. Raz, że pamiętam o spotkaniu,
Sraniu. Sprawy mam takie, że masz niekonsekwentne światło, a druga sprawa jest taka, że te kolorki i kontrasty jeszcze trzeba dopasować w niektórych miejscach. Skąd pada światło, co? I czemu góra tu płaszcza podświetlona, a góra rękawów już nie? To zastosujemy tutaj podobne sztuczki z fill lightem, co w poprzednich egzemplarzach, tylko że teraz sobie damy kija z dupy. Teraz...
Teraz sobie damy key lighta od przodu z dołu, a filla sobie damy z dupy na pleckach jako rima, takiego delikatnego. No i ogólnie ambiencik czerwony tutaj wrzucimy, bo mamy czerwone kurtynki. No i ja tam popchnąłem jeszcze w paru miejscach okluzję w zakamarkach, też się trochę bawiłem z shape'ami, trochę tam subsurface'a, czyli tego przenikania światła na tych kurtynkach bym dał, żeby one nie były aż tak mocne, bo to jest jednak materiał, który gdzieś tam te płynniejsze przejścia też powinien mieć, ale ogólnie to bardzo fajnie. Snajper napisał, nie hamuj się gadu. Jak ci zaraz snajper przy kapiszonie, to się odchamisz. Krótka piłka.
Krótka piłka z mojej strony.
Okluzje, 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 zobacz. Okluzje, okluzje.
Okluzje.
Jak ja se zrobię tak z łapami, to tam mi się takie kieszonki robią między tymi palcami. Tam się robi bardzo ciemno. To możesz spokojnie dużo mocniej pozaznaczać. Tutaj sobie możesz zrobić jaśniej. Te okluzje dociskać w tych najciemniejszych miejscach. Szpareczki. Mam wrażenie, że na ubrankach to można sporo więcej zmian płaszczyzn pozaznaczać poprzez trochę twardsze krawędzie. I co, tu masz tą maskę, to myślę, że może spokojnie taka maska odbijać trochę światła od spodu, bo wydaje mi się, że ona jest z takiego materiału, że może spokojnie troszkę tego światła odbić. Wichajster wysłał to. Nie wiem, co wy macie z tym Naruto. Kolejny fan Naruto w tym odcinku narysował tego Sasuke z rękami na plecach. Ale bardzo mi się podoba, że tutaj jest znowu kombinowanie z perspektywą, bo Wichajster ostatnio dużo z tą perspektywą kombinuje. Ale teraz znowu użyjemy triku z oczami, Wichajster. Nie, że Sharingan. Już zejdźcie z tego Naruto, ile można. Tylko ten trik z oczami, że mrużysz, albo że oddalasz. Bo tutaj sylwetka w tym arcie jest nieczytelna i ja bym się skusił o właśnie oddzielenie tego jakoś w kompozycji. Raczej na przyszłość to bym się starał to na etapie szkicu shape'owo rozgraniczać tak, żeby pojawiały nam się jakieś negatywne kształty w sylwetce, żeby ona była czytelna. No i dobra, to już wszystko w tym odcinku.
Nie nowe, zrób jeszcze kilka prac.
Jak jeszcze kilka prac? Ja już chciałem iść.
No zrób dla widza, please please.
Gorąca lisiczka wysłała to. Ale co ja mam tu poprawiać? Przecież dobre jest. Oceniam 10 na 10.
No popraw cosik.
No dobra, to wróć do podstaw, bo jest nierealistyczny.
Kim się stałeś, gad?
No to patrzymy na tangenty. Tu masz hidden edge'a, tutaj masz też tangentówę. Także ja bym popracował nad tym, może tutaj warto jakiegoś negative shape'a. Staramy się raczej wyłapać takie rzeczy na wczesnych etapach pracy, no ale jak się zdarzy, no to możemy spróbować takiego hidden edge'a na przykład wywalić w ten sposób. Tutaj masz kolejny tangent, podbródek ci z włosami leci na tej samej linii, także takich rzeczy się pozbywamy, staramy się to powybijać, żeby kształty lepiej się czytały. No i tutaj bym dodał jeszcze okluzję dodatkowym tonem, żeby to troszeczkę wyciągnąć i tutaj w tym miejscu też nawet można to po prostu samym line artem troszeczkę mocniej te cienie zarysować. No i zobacz. Według mnie troszkę lepiej to wygląda. Siwy pyta, art z lipca. Co ty mi po pół roku arta wysyłasz? Co ty? Co za starocie mi dajesz? Ogólnie bardzo fajne, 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 fajne.
Te paluszki tutaj na jednym gradiencie tylko zrobione trochę wyglądają parówczasto, także fajnie by było zdefiniować je lepiej. No i te paznokcie się trochę z włosami zlewają, mam wrażenie. To można troszeczkę wszystko mocniej pooddzielać od siebie w kompozycji. Może rozświetlić tej twarzy, troszkę tutaj u góry oddzielić te kształty, dodać jakieś dodatkowe refleksy. Troszkę podrenderować te paluchy, no i ogólnie niech te kontrasty w fokalach nam siedzą mocniej, to praca będzie troszeczkę bardziej ciekawa. Fifi pyta, czy może dwie prace, a jak nie, to nie, to nie, bo nie. Więc wzięliśmy te trzy kaczki z tej bajki o kaczkach. Myślę, że u ciebie właśnie w tym Painterly Workflow trochę brakuje tego, żeby te kształty poddzielać mocniej. Niech drop shadowy nam zakręcają zgodnie z formą. To jak zakręcisz tego drop shadowa na szyi, to podkreślisz wtedy, że ona jest lekko okrągła. Dla mnie tutaj też troszkę wszystko jest zbyt szarobure, bym dodał trochę bounce lightów kolorowych, na przykład z tego dzioba. Wydaje mi się, że tutaj jest dużo więcej miejsca na to, żeby się pobawić trochę bardziej kolorowymi plamami, oddzielając te plany. A mam wrażenie, że troszkę się zatrzymałeś na takich szaroburych gradientach tylko, nie? Tak, żebym w kompozycji trochę zróżnicował te kształty, dodał może trochę kolorów, właśnie bazując na tym świetle odbitym, nie? Konstantyn wrzucił taką pracę bossa z Dark Souls. No to ja jestem słaby w Dark Souls. To już było dawno, ale jak próbowałem grać w Dark Souls 3, to jakimś cudem wyrzuciłem tarczę z ekwipunku i potem nie umiałem jej ubrać z powrotem.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Tutaj wygląda na to, że render miał być taki błyszczący trochę, natomiast mam wrażenie, że tego połysku jest trochę za mało, ale w związku z tym, że to jest obiekt żółty na niebieskim tle, to są kolory, które też się za bardzo ze sobą nie lubią, więc będą nam spadać saturacje i valuesy w tych obszarach, gdzie są cienie. Także na to bym zwrócił uwagę, żeby to trochę przyciemnić i dodać może te odbłyski otoczenia niebieskie dookoła również się będą pojawiać.
A jak chcecie nauczyć się kolorować i ogólnie rysować, to zobaczcie ten film.
Wyłączaj już to nagrywanie.